Też kosztuje wyszkolenie.
Siedzi prezydent?
No, tu jedzie. Pani Marta. Z naszej strony.
Przestrzeni internetowej tych ataków rocznie jest około sześćset tysięcy. Codziennie na naszą granicę dostają się, którzy atakują polskich strażników granicznych, policjantów i żołnierzy. Akty dywersji, sabotażu, próby podpaleń, naruszenia przestrzeni powietrznej, zakłócenia G P S. To wszystko odpowiedzialna polityka polskiego wymiaru.
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Polska jest na pierwszej linii obrony, obrony świata zachodniego.
Tu jest Polska! Tu jest Tu jest Polska!
Polska zdaje egzamin.
Tu jest Polska!
Przejmuje dzisiaj zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi. Przejmuje pan, panie prezydencie, zwierzchnictwo nad wspaniałą armią. Różnymi poglądami. Bez współpracy nie ma doby bezpieczeństwa.
Nienawistny krzyk osłabia je, niszczy wspólnotę, nie buduje potencjału sojuszu ani siły społeczeństwa. Niezależnie od emocji, które są normalną sprawą.
Oficerowie, panowie generałowie, szanowny panie marszałku, panie premierze, panie ministrze, panowie marszałkowie, drogie Polki i drodzy Polacy, którzy z całej Polski przyjechaliście dzisiaj do Warszawy na te piękne uroczystości zaprzysiężenia swojego prezydenta i przejęcia zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. Drodzy Państwo, my, drodzy żołnierze i drodzy oficerowie, stajemy dziś w miejscu szczególnym dla polskiej świadomości wspólnotowej. W miejscu szczególnym nie tylko w polskiej historii, ale także w miejscu szczególnym w sercu każdego polskiego żołnierza. Przy grobie nieznanego żołnierza, który jest symbolem gotowości do walki, do cierpienia, do poświęcenia za wolną i niepodległą Rzeczpospolitą Polską. Nie tylko szczątki nieznanego żołnierza z Lwowa, ale także kolejne tablice memoratywne, które są w środku grobu nieznanego żołnierza, dowodzą nam, że nasza dzisiejsza wolność, niepodległość i suwerenność kosztowała tak wiele żyć, wiele cierpienia i wiele poświęcenia od polskiego żołnierza na przestrzeni kolejnych wieków. Jesteśmy więc dzisiaj tutaj świadomi tego, komu jesteśmy naszą niepodległość wdzięczni. Mówiłem, wspierać będę wszystkie wysiłki modernizacyjne państwa polskiego i polskiego wojska. Ale nie miejmy, drodzy Państwo, wątpliwości. Sojusznicy bronią tylko tych, którzy sami potrafią się bronić. Dlatego jako prezydent Polski zrobię wszystko, aby w najbliższych latach zbudować co najmniej trzystutysięczną armię polską, najsilniejszą armię Sojuszu Północnoatlantyckiego w Europie.
Zarząd wojskiem! Zarząd wojskiem! Zarząd wojskiem! Zarząd wojskiem!
Nie, no zobacz tam.
Tam przy policjantach schylony.
Polska sznurem za mundurem! Polska sznurem za mundurem!
Nie no, idzie orkiestra.
Nie, tam z przodu, tam, tam, tam.
Co
Tam, idzie
Tak jakby pojechał już chyba.
Chyba tak, już nie będzie Chyba szedł, tu kwiaty składał.
Zmiana
Nasz prezydent! Nasz prezydent! Nasz prezydent! Nasz...
Dzień dobry, miło, że jesteście ze mną. Szanowanie.
Karol Nawrocki, prezydentem Polski! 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 Karol Nawrocki, prezydentem Polski!
Ale wiesz, widzisz, ja nie widzę.
Halo, bierze tą flagę, bo kurde nie mogę zdjęć
Panie prezydencie!
Widzi pan, co tu nie? Drewna sobie kupcie i...
Nie wolno.
No.
Panie Karolu, panie prezydencie.
O, mój rodzinny kraj.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego. Panie Karolu.
Cieszę się, że przyszedł.
Panie Karolu. Panie prezydencie. Panie prezydencie. Panie prezydencie.
Nie udało się.
Kurwa mać. Proszę, chciałbym wyjść. Halo, chciałbym wyjść.
Spokojnie, no, co się pan tak rusza?
Można dłoń uścisnąć. Bardzo dziękujemy za taką robotę. Wrocław pozdrawia.
Ja? Nie, no. Ale nie, nie leżę.
No i uciekł.
Gdzie on jest? Zostawiam jakiś kapelusz na głowę, albo coś, żeby było widać pośród tych garniturów, albo wianek. Naprawdę wszyscy w garniturach. To już nie wiadomo.
Jeszcze ten baner do góry.
Ale co z tego?